Ciała i stroju. Ciała, czyli te bransolety z tarczkami, które są tutaj widoczne, te bransolety zwojowe, tak zwane kołnierzowate, czyli te takie pełne ze zwojów,
Na ramiona, na przedramiona.
czy naszyjniki. Natomiast ozdobami stroju są tego typu zapinki, które służyły do tego, żeby spiąć pewien element stroju i jednocześnie czy tutaj całość, całe, które wtedy powstało naukowe historii starożytności Pomorza.
Tutaj to były zrobione, tak, to jest wzmocnienie.
Zadecydowano wtedy, że ta kolekcja będzie gromadzona w Szczecinie właśnie.
Także to nam się jeszcze będzie malowało. A tutaj już zostały usunięte na wielce.
W zasadzie pochodzą te przedmioty z terenów od okolic Lęborka, od Jeziora Żarnowieckiego, aż tutaj za Stralsund, po rzekę Reknicę, bo tak mniej więcej sięgała wtedy prowincja Pomorze. Od czasów w zasadzie dominatu.
Może Pani zrobić śrubkę drugiego.
Po czym okres funkcjonowania
Tylko będzie ustawiona, to tak
Cesarstwa Bizantyjskiego.
No, bo dobrze się trochę malowało, ale
Tutaj mamy zestaw
Dobra, oczywiście.
no.
jedynych zachowanych praktycznie w naszych zbiorach, znalezionych w różnych miejscach, w tym pochodzące ze skarbów monet złotych bizantyjskich, solidów tak zwanych.
Złoto też?
Znaczy,
W pańskich rękach, w waszych rękach państwo, więc proszę bardzo.
Ja bym poprosił troszeczkę przy okazji przekazywania indywidualnie, to może się przeniesiemy, żeby nie przeszkadzać.
Oczywiście.
Tutaj, dobra?
Możemy, dobrze.
Arturku, moglibyśmy?
Idę, już idę.
Ja już tak to załatwię i byśmy tu znaleźli wtedy kawałek jakiejś przestrzeni.
Jest
czemu on jest skuteczny?
ta misa jest w okładach. W okładach, to są okłady, tak, <laughs> w okładach chemicznych.
A, przepraszam.
I tutaj próbujemy, ja to Państwu odsłonię, pokażę. Ta misa została poddana konserwacji kiedyś, lat temu i posiada bardzo takie brzydkie nawarstwienia wtórne. I one są bardzo zmineralizowane, bardzo zgrubiałe i my tutaj próbujemy zdjąć te naloty. Próbujemy zdjąć te naloty. Dobrze, to ja po prostu